W dzisiejszym odcinku chciałam z wami porozmawiać o wodzie, i szczególnie o wodzie gazowanej. Bo w Stanach to ludzie w ogóle nie piją wody gazowanej. Jak, ja jak ja przyjeżdżałem przyjeżdżałam do Polski, to pamiętam, że e, moi, moi dziadkowie oni zawsze kupowali wodę gazowaną, taką mineralną. To była taka półgazowana. I przez długi czas ja myślałam, że nie ma normalnej wody w Polsce. Jak było młodsze, bo oni tylko mieli taką wodę, i zawsze pytałem, czy macie wodę. I zawsze mi dali tą paskudną, gazowaną wodę. I ja tak, o, no, rzeczywiście, Polska to jest taki naprawdę biedny kraj, że nawet nie mają normalnej wody, tylko piją taką paskudną, gazowaną wodę. Co się dzieje, że, ale biedny kraj, że tacy ludzie nawet nie wiedzą, co to jest normalna woda. A, a potem później, jak byłem starszy. A się dowiedziałem, że nie, że ludzie w Polsce lubią pić taką wodę. ja tak pomyślałam, o, co z nimi jest nie tak? Czy oni są chorzy czy coś? Czemu nie piją taką paskudną wodę? Czy to nawet nie jest woda? Czemu ktoś by wybrał, żeby coś takiego pić? Myślę, że w Stanach, jak, jak chcemy wodę, to chcemy normalną wodę. I, I myślę, że to jest w ogóle nie do wyobrażenia, że ktoś by wybrał, żeby pić gazowaną wodę. Przecież, jak chcesz coś gazowanego, to możesz pić e, to, co my mówimy w soda w Stanach. Soda to są takie napoje tak jak Pepsi, albo Mountain Dew, albo Sprite. E, w Stanach mówimy na to soda, e, bo to jest skrót od soda pop. E, i, I tak to mówimy, że, że możesz pić coś takiego, a jak chcesz wodę, to jest, żeby się nie wiem, żeby żyć, nie żeby pić coś gazowane. I, I nawet jak przyjechałem do Polski, żeby żyć w Polsce, to na początku ja tak ugh, w ogóle nie lubię tej gazowanej wody, ale z czasem to się przyzwyczaiłem i teraz nawet mi smakuje woda gazowana. Na początku to zacząłem z taką wodą mineralną i, i to był, też było dziwne dla mnie. Byłem zaskoczony, że w Polsce takie coś w ogóle istnieje, jak won, woda mineralna i to jest woda, która jest nie gazowana, ale smakuje jak może kiedyś była gazowana, ale w ogóle nie ma gazu. I to było zaskakujące dla mnie. Tego nie ma w Stanach i, i też jak się kupuje butelkę wody w Stanach, to tam, tam nic nie pisze, tam nie pisze ile masz minerałów. To było, byłem zaskoczony, że w Polsce tam z tyłu pisze, że ile jest calcium i coś tam jeszcze. A i potem później taki takiej średniej gazowanej wody. I, I to było jeszcze OK i to mi smakowało. I teraz nawet mogę pić gazowaną wodę. Ale to przez, długo, przez długi czas po prostu nie mogłem tego pić i nie mogłem zrozumieć, czemu ludzie by wybrali, żeby to pić. Ja myślałam, że to, że to była jakaś kara. Że, że oni nie chcieli tego pić, ale może w czasie komunizmu to Stalin tak zmusił wszystkich, tak o, albo będziesz pił wodę gazowaną, albo cię wyślemy do Syberii. I wszyscy tak, o, o ja, ale jest pyszna woda gazowana, tak naprawdę I tak Ble, chcieli zmiatować, było takie okropne, ale musieli udawać, bo inaczej by ich wysłali do Gulagu. Do gułagu. I też myślę, że jest taka naprawdę duża moda w Stanach, żeby może to nie jest moda, ale ludzie, ludzie starają być zdrowi, bo dawniej ludzie tylko pili tą soda, to znaczy Pepsi takie rzeczy. I teraz no nadal bardzo dużo ludzi pije takie rzeczy, ale myślę, że coraz więcej to ludzie piją wodę i, i bardzo często po prostu ludzie... Tylko piją wodę. Nie, nie wszyscy oczywiście, ale, ale bardzo dużo ludzi po prostu tylko piją wodę. Jak przyjechałam do Polski, to byłam u wujka i tak się stało kilka razy, że było mu jakiegoś wujka i oni, i oni tak o, czegoś napijesz? Ja tak A, wodę. Oni tak, wodę, woda to jest dla zwierząt. I, I myślę, że częściowo Polacy może piją wodę gazowaną, bo to im przypomina czegoś innego i nie wody. Przecież. Powinniśmy chcieć pić wodę. Czemu ludzie nie chcą pić normalną wodę, tylko piją tą gazowaną, ja nie wiem. I, I też to tak wygląda w Polsce, że e, jak gdzieś pójdziesz do restauracji, to nie ma darmowej wody. Jak chcesz wodę w restauracji, to musisz kupić. I nigdy w życiu nie widziałem, że żeby woda była w szklanej butelce tylko w Europie i w Polsce. Ja tak, wow, co to jest woda dla króla, bo coś takiego? W Stanach to zawsze woda jest, ta, jest, jest za darmo w restauracji, ale powiem tak, to jest prosto z kranu. To nas śmierdzi jak chlor. To to nie jest najlepsza woda, powiem tak, ale przynajmniej masz wodę za darmo. A w Polsce to tak sobie nie wyobrażam, żebyś dostał wodę za darmo. Jakbym był w restauracji, sobie wyobrażam taką sytuację, żeby, żebym był w restauracji. I ja tak, a czy mogę wodę za darmo? I tak wyobrażam sobie, że ten kelner, tak, puch, tak, tak. No już. I co jeszcze, wodę za darmo? Może samochód za darmo też, ha? Wody. Ej Hej, Zbyszek, słyszałem, że gościa chciał wodę za darmo? Pierdolę! I, I jak się zamawia tą wodę, to ona jest, jest tak jak najmniejsza woda na świecie. Czemu nie mają większej wody? To kosztuje tak 3-4 zł, zależy gdzie się idzie oczywiście. I musisz płacić za taką malutką szklaną butelkę. Czemu nie mają normalną butelkę z plastiku, która jest większa? Że nie, musi być szklana? Co, jestem królem Anglii, albo coś takiego, czemu potrzebuję szklaną butelkę? Pamiętam, kilka lat temu mój kolega przyleciał ze Stanów i um, kupiłem taką wodę, taką wodę średnio gazowaną, taką lekko gazowaną i. On to tak spróbował, on tak, o co to jest? Woda gazowana? Powiedziałem, nie, to nie jest gazowana, to jest tak po prostu taka trochę pikantna woda. Takie spicy water. Powiedziałem, to nie jest carbonated, bo carbonated jest gazowane. Powiedziałem, nie, nie, it's not, it's not carbonated, it's just a little spicy. I, <laughs> I później się dowiedziałem, że on myślał, że ja mówię poważnie. On myślał, że naprawdę... To się nazywa spicy water, woda pikantna. I, i, I wiem o tym, bo byliśmy na festiwalu gdzieś na Węgrach i rozmawiał z takimi Anglikami. I oni powiedzieli: O, jak ci się podoba Europa? Ja bym powiedział: O, jest fajnie, jest trochę dziwnie dziwne tutaj, bo wy macie ten spicy water, wy macie tą pikantną wodę. I ten Anglik tak. E, co? Spicy water? Tak, co, co to jest Spicy Water? I musiał, ja tak się pośmiałam z tego. tak nie, to żartowałem, to nie jest. Nie, to naprawdę się nie nazywa nie nazywa spicy water. To jest po prostu tak lekko gazowana. I to było tak jak nigdy o tym nie słyszał w ogóle. Że może ja się przyzwyczaiłem do tego, przez to, że po prostu dużo czasu spędzam z Polakami i, i, i często widzisz tą, tą wodę gazowaną. Ale, na przykład, mój kolega ze Stanów mieszka w Polsce już ponad rok, czas, nie dwa lata mieszka i on do dzisiaj nie dotknie gazowanej wody. Teraz taka koleżanka moja przyleciała ze Stanów i e, byliśmy w hostelu. I ona powiedziała: że O, ale jestem spragniona, muszę się czegoś napić. Powiedziałam: A, mam wodę. I on tak, o, aż to jest gazowana? Powiedziałem tak, no on tak, nie, nie, to nie. On tak, ona wolała w ogóle nic nie pić, nic, niż pić wodę gazowaną. Ja nawet nie wiem, gdzie ktoś by mógł kupić wodę gazowaną w Stanach. Ja Nie wiem jakiś sklep dla dziwaków może, jak takie coś istnieje, ale w normalnym sklepie to po prostu tego nie zamawiają, bo nikt tego nie kupuje. Może ludzie z Europy? Dzięki, że oglądaliście dzisiejszy odcinek o wodzie gazowanej. Napiszcie w komentarzach, co wy myślicie o wodzie gazowanej. Pewnie nawet picie wodę gazowaną w tej chwili, jak oglądacie to i tak. Mm, a, uwielbiamy tą paskudną wodę. Okej, okay, nie żartuję, żartuję, Ok, Wiem, że nie. I mi smakuje też teraz, ale przez długi czas w ogóle mi to nie smakowało. A, i powiem tak, że. Też jest fajne w Polsce, że są takie syropy do wody. Zawsze jak było młodszy, kupowaliśmy te, takie syropy w polskim sklepie w Stanach i piliśmy z normalną wodą, ale są nawet lepsze z gazowaną wodą. Ale w Stanach tych syropów w ogóle nie ma. To nie istnieje. Nikt tego nie. Ja Na nie wiem, gdzie bym to kupił oprócz w polskim sklepie. I oczywiście chciałem przypomnieć, że. Moje filmiki to czasami są z żartem. To nie, to żartuję oczywiście. Jak nie macie poczucia humoru, to nie wiem czemu oglądacie mój kanał, bo jest pełno takich głupich rzeczy, o których gadam, i, i czasami ludzie za bardzo poważnie traktują to, co ja mówię. To oczywiście, jak, jak e, e, nie wiecie co to jest sarkazm, albo nie macie dobre, dobrego poczucia humoru, to. Co z Wami jest nie tak? <laughs> Ale dzięki jeszcze raz, że oglądacie. Jak Wam się podobało, dajcie kciuka do góry, napiszcie w komentarzach, subskrybujcie i do następnego razu. Cześć!